Siemano, dzisiaj chciałem Wam pokazać koteczka. Bardzo ładny Jaguar. Będzie do sprzedania na aukcji. 20-calowe koła. Piękny, jasny środek. Tak to z tej strony wygląda idealnie. Z tego co patrzyłem na internecie, ma 300 koni. 4,2 litra V8. Także coś pięknego. Brzmi to niesamowicie. Niezniszczony w ogóle. 55 tysięcy mil. Tylko. Kategoria S. Jest uderzony tutaj. Wahacz na pewno dostał przesunięty, ale jeździ ten samochód. Tylko że po prostu geometria jest przestawiona i pewnie nie wiem, czy jest jeden wahacz, czy kilka, ale na 100% dostało. Brytyjskie auto, a otwieranie maski z tej strony jest. Rzadko się to zdarza. O kurde. Nie wiedziałem, że te Jaguary tak mają. Że maska się tak fajnie otwiera. No 4.2 V8. 2007 rok. Ta linia jest niesamowita. Długie auto, niziutkie. Ktoś pomalował zaciski na czerwono. Mam wrażenie, że coś jest nałożone na lakier, bo te krople spływają bardzo ładnie z tego samochodu, także chyba ktoś dbał. 2007 rok, a 55 tysięcy przebiegu, no to ktoś jeździł bardzo mało. Taki krótki filmik dzisiaj dodam, ale dajcie znać w komentarzach, czy Wam się to podoba i czy chcecie więcej na przykład brytyjskiej motoryzacji lub jakichś samochodów z mojego yardu na mojej firmie, więc piszcie w komentarzach i zapraszam do oglądania.